Cześć moi drodzy, bo zostało mi zarzucone, że skopiowałem odcinek od Hexo i troszkę się źle z tym czuję, więc chcę coś wyjaśnić. Bo, bo ja Stumble Guys już nagrywam też na moim innym kanale, Brot Gry na Telefon, i słuchajcie, ja tu subskrybuję takiego pana Rafli Channel. To jest gościu, który jest z Indonezji czy jakoś tak, nie wiem, nie, nie chcę wyjść na rasistę czy coś, bo nawet nie wiem, z jakiego kraju jest. I ja ten pomysł mój na odcinek wziąłem od tego pana, więc na Hexo jakoś tak się nie wzorowałem, chociaż widzę, że on robi fajne odcinki i rzeczywiście nie mogę dotknąć koloru żółtego w Stumble Guys. Ja, w Stumble Guys. Ja czegoś takiego, wiecie, nie wziąłem od niego, od Hexo czy coś, nie skopiowałem, bo ja bardziej wzorowałem się na tym panu, który robi tutaj odcinki. No ale słuchajcie, każdy ma prawo robić odcinki jak się, jakie się podoba. Widzicie, ja tu zrobiłem ten odcinek Stumble Guys, ale nie mogę dotknąć koloru żółtego. E, Równie dobrze mogę zrobić to samo z kolorem niebieskim, więc przepraszam bardzo, jeżeli kogoś uraziłem. Ja Hexo, e, odświeżmy sobie, ja go zasubskrybuję, on robi fajne filmy ze Stumble Guys. Kurka, ja nie wiem, słuchajcie, jak robić takie wyświetlenia, jak oni robią. Ja jestem słaby chyba w te, te klocki. Hexo tutaj fajne rzeczy robi, polecam go serdecznie, więc jeżeli gracie w Stumble Guys i to jak najbardziej myślę, że Hexo warto sobie odwiedzić i zobaczyć. Tak jak mówię, każdy ma prawo robić to, co, co, jakie chce filmy. Ja wzorowałem się raczej na tym Rafim niż na Hexo, ale dzięki, że dzięki wam poznałem nowego youtubera tak naprawdę. No i tyle.